Ten film nie będzie... Cześć, ten film nie będzie, nie będzie miał intra. Jest to bardzo szybki odcinek. Chciałbym wam pokazać, jak odebrać kryształy za V I P, nie mając vipa. Zapraszam. Musicie wejść w, w Blockstar Planet Beta, czyli właściwie Blockstar Planet po prostu. Wchodzimy sobie w kryształy, odbieranie kryształów. Wybieramy sobie tworzenie. Tylko mi ten Blockstar Planet strasznie mi laguje, więc chwilkę poczekamy. Czekamy. No wiecie, to, to beta. No już mi się wreszcie załadowało. Cało. I wybieramy sobie rzecz zasłodzę. To, co tworzymy ze słońca. Na przykład spray pomniejszający. Wybieramy sobie. No i mam tego y, słońca mam chyba trylion. Więc y, klikamy sobie, po prostu klikajcie sobie stwórz i proszę bardzo, macie już słońce odebrane. Czy teraz, a, tylko że tyle ile jest warte, ale na przykład brama V I P można, od, można odebrać sobie elektryczność. Ile tego elektryczność? Nowy poziom zdobyłem. Lol. Dość szybko nawet. Naprawdę się opłaca. Róbcie to teraz, bo może mogli to usuną. A to jest strasznie fajne. I można też na przykład jejku, ile tego słońca oddam wszystkie słońca i będę ile miał, będę hexpa. Oddam wszystkie słońca, jakie mam. Już chyba wszystkie słońca. No, jest to bardzo fajny sposób na zbieranie. Już mi wszystko, już mi się skończyło, ale mam, możemy też odebrać chyba elektryczność, yy, tylko czekaj, tylko czekajcie. Jak to wyglądał ta elektryczność? To tak, taka kula. Oki, no to muszę szukać tej kuli takiej elektrycznej. Ale tu już mam maksimum. Jest to bardzo fajny sposób i, i będę tego używać. Będę tworzyć sobie spraye podmniejszające, bo zawsze mogą się przydać. Mogę jeszcze raz. Ile będę miał tego sprayu?
Twórzę, tworzę. Tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i dziękuję wam wszystkim za nagrody. Odbierzemy sobie grzecznie. Pozdrawiam na Usia, a za uśmiech, jeśli chcecie. Jeśli chcecie otrzymać pozdrowienie, to mm, wyślijcie mi uśmiecha. Pozdrowiła się Narucia. Astro i gwiazda za pięćdziesiąt pięć, trzydzieści siedem. Dziękuję wam bardzo. No i do następnego.